Siemaneczko widzowie, z tej strony Lolek pięć dwa zero. Yy, dzisiaj nagrywamy odcinek z Fortnite'a. Yy, dzisiaj będziemy grać boksy znowu. Na, to jest yy, dzisiaj będzie szósty odcinek. Yy, dajmy cztery łapki w górę, bo cztery łapki w górę i leci kolejny filmik i sub, suba z dzwoneczkiem poproszę. Jakby byście zostawili, no to by było mi, mi miło. No to teraz <laughs> lecimy na boksy z moim kolegą. Dobra. No to ciekawy jestem, e, gramy do e, pięciu rund i ten kto może do siedmiu rund zagramy, ten kto, ten, ten kto wygra po prostu wygrywa. Dobra, siedem rund zagramy. Dobra, widzowie, to robimy.
I do the same thing I told you that I never would. Told you I changed.
Dobra, lecimy. Ja lecę do trójeczki. Widzowie, jakbym mógł pokazać mój kolegi lód, ale jaki mój kolega ma jedyny. Widzowie, tak się podjeżdża. Aha! Widzowie, yy, dzisiaj jak na odcinku widzicie, yy, no yy, dzisiaj dlatego mi nie było słychać, bo za głośno grę, yy, jakby grę za głośno dałem. No a teraz będzie mnie dobrze słychać. No i widzowie, lecimy. siedem rund. Dobra widzowie, codziennie będą odcinki się pojawiały. Jak te cztery łapki dobijecie, no to może live, live'a zrobię, widzowie. Live'a zrobię, jak dobijecie te cztery łapki. No a te, te sześć, no to trochę może za dużo, na co portalem odcinka dałem. Widzowie, mam tu widzowie, piszcie ko- w komentarzach, czy mamy taką se- serię prowadzić, ok? Widzowie. O, ja, który nie wiem. Widzowie, jak napiszcie w komentarzach, widzowie, co ja narobiłem, ale widzowie, jak widzieliście w komentarzach, to piszcie, bo on jakieś niewidkę chyba ma. Dobra, yy, no to yy, lecimy, kolejna runda. Dobra, yy, no to teraz yy, co można powiedzieć? Nie, no to, no to z dziesięć rund, z dwanaście rund zagramy i koniec.
Dobra, widzowie, lecimy tu. Dobra. Lecimy tutaj. O Boże, widzowie. Team jeden, co? Widzowie, dać Excalibur. Dobra. Jest tu. Ja się staram. Widzowie. Jak myślicie, y, kto ma ten kilo łapka w górę? Widzowie, no jaki spamer. Kurde, spamer. A? No, nie, to nie da. Widzowie, no. Jak... Jest naprawdę jakimś cheaterem. Widzowie, nie no. I kolega... Patrz, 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 dostał, widzowie. Widzowie? Widzowie. Widzowie, co ja robię? W następnym odcinku, nie wiem, jak on ze mną wygra, mój kolega to rewanż jest w następnym odcinku. Tylko inne boksy. Dobra, widzowie. Lecimy z kolejną rundą, jedenaście rund zagramy. Nie no, z dziesięć max, widzowie. No to lecimy. Dobra, ja do trójeczki. Kurczę, to nie wiesz? Jakbym miał młot. Widzowie, to bym był po... O, mityczny Excalibur. Dobra, lecimy do niego. Jedynka tam, dobra. Dobra, siedemdziesiąt pięć. Dobra. Nie, widzowie. Jak myślicie, jak... Ciekawy Excalibur, widzowie, jest w komentarzu napiszcie. Bo patrz, jak ucieka, widzowie. No nie, no ja muszę Excalibur wygrać. Wolny Excalibur. Ale mi heada walnęli, widzowie. O kurde, co się stało, widzowie? On sobie biegał. Kurczę, widzowie. Co się tu stanęło? Dobra, widzowie. Yy, dobra, ile rund? Yy. Dobra, widzowie, sorry, mój tata jakby co zobaczyć. Dobra, nie było tego. Yy. Dobra, zagramy z osiem rund. Widzowie, nie tak przesadzę.
No jaki kalapse, kalaps, widzowie, gada. Ale ja mam takie coś, że... Chłop. Ale siton, widzowie. Widzowie, ale siton. Dobra. Yy, jeszcze z trzy, nie, z dwie rundy widzowie, zag-, nie, z trzy rundy zagramy. Albo dwie, nie, dwie rundy zagramy. Widzowie, to będzie koniec odcinka i cztery łapki w górę i leci ten kolej, kolejny od-, y, odcinek i live będzie może. Jeszcze dwa, dwie rundy. Dobra, let's go. Specjalny róż. Widzowie. No to tego tak. Boże. No co ty to zrobisz? Dobra, widzowie. To będzie chyba... O Boże. O Boże, widzowie. To jest trzy trzy. To widzowie jest runda. To będzie teraz runda finałowa. Kto to wygra, po prostu wygrywa. Runda finałowa, widzowie. No to teraz zobaczymy, kto wygra. Dobra, widzowie. Lecimy. O. O, kurczę. Dobra, lecimy tu. Widzowie, to jest ostateczna walka. Nie wiem, czy się turniej kurczę nagrać, nagrać znaczy się, ale tak wyszło, że sześć łapek w górę nie dobiliśmy dzisiaj. Następny turniej może zagram. Nie. A to do jakiego? Team cztery! A ja se... A, ale dobra. Szczerze, ja nie idę po lamę. Widzowie, to jest... O nie! O kurde, widzowie! Czego po, to po czterdzieści leży? Widzowie, jak ja to wygram, jestem naprawdę dobry. O, patrz, jaki dobry moment. Widzowie, wygrywamy To. Mamy to, widzowie, jest! Dobra, widzowie, dziękuję za odcinek.
Already got some designer
No wygra wygrałem. Dobra, widzowie. Kończymy. Zostawcie łapki w górę, suba z dzwoneczkiem i